Byłaś krytykowana za wszystko, za twoją aktywność, za twoją niezgodę, za twój feminizm, za twoje opowiedzenie się za szczepionkami, za twoje policzki.
No, to za moje policzki, tak, zwłaszcza, tak, zwłaszcza.
Legendarny temat.
To jest, wiesz, to jest zabawne, bo tak, już policzki też mi się nawet nie chce gadać po prostu, bo to ostatnio przyglądałyśmy parę dni temu zdjęcia moje z młodości z moją starszą córką Anią i wyciągnęła jakieś takie zdjęcie, gdzie mam moje na nartach, ale mam taką twarz w powiększeniu i te policzki jeszcze większe niż teraz, no bo teraz grawitacja po prostu powoduje, że to leci trochę i one trochę się, że tak powiem, obniżyły. <laughs> Natomiast no to jest tak, że wiesz co, nigdy, kurczę, nie dogodzisz. Albo jesteś za bardzo zrobiona. Zobacz, jak się zrobiła, tu jaka napompowana, nabotoksowana, naszprycowana ten. Jak się zaczynasz starzeć ewidentnie, no zobacz, jak się posypała, zobacz, jak się, no jaka stara baba, babcia już. Nie wiesz, no, hello, ja dzisiaj funkcjonuję, jak mówię, no nie chcę się nurzać w tym, bo oczywiście, że mnie to zawsze jakoś tam boli. No ja nie będę mówić, że jestem zachwycona, jak ktoś o mnie pisze same najgorsze rzeczy gdzieś tam, tak? Ale dlatego się nie chcę w tym nurzać. Natomiast moja odpowiedź zawsze na to jest trochę taki, wiesz, Louis Armstrong pod tytułem Smile and the world will smile with you, nie? Albo Selena Gomez, Kill them with kindness, to chyba się nazywało.